Hej, cześć, siemano wszystkim, z tej strony Piotrek, witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Modyfikacje. W dzisiejszej modyfikacji przedstawię wam e, moda e, trzy D Items, czy jak się to tam mówi. Jak widzimy, mamy wszystko ładnie w trzy D, nam się obraca, jeśli mamy na ziemi. E, bardzo ładnie to wygląda, daje nam taki efekt, e, nie wiem czemu, mi się tak wydaje, że z jakiejś innej gry, nie wiem. Ale mniejsza z tym. E, jak widzimy, rzucimy obojętnie gdzie przedmiot nam się fajnie będzie obracał. O ty. No ty. Mm, Okej. Okay. E, oczywiście niezbędne linki znajdziecie w opisie tego filmu. E, myślę, że modyfikacja się Wam spodoba oraz przyda na jakieś, e, na jakieś fajne serie z Minecrafta oraz e, oczywiście mm, e, modyfikacja działa na multiplayer, więc e, zapraszam do pobierania oraz instalowania tej modyfikacji. E, a już e, niebawem pokażę Wam poradnik, e, jak e, bez wklejania do Minecraft Jar można sobie wgrać mody, no i po prostu sprawdzić, czy działają. Po prostu tak fajnie. E, sam tego używam, sprawdzam, czy działa mod i wtedy Wam prezentuję. E, bardzo fajne, fajne to jest. Pozwólcie, że sobie włączę dzień. Ok. No i myślę, że będzie fajnie, a więc oczekujcie niedługo poradnika, e, takiego małego ode mnie. No i to by było chyba na tyle. A więc e, dzięki za obejrzenie tego materiału. E, nie zapomnij ocenić tego filmu, e, skomentować. No i jeżeli nie jesteś moim widzem, zasubskrybuj mój kanał po więcej oto takich e, materiałów. Więc e, dzięki wielkie za obejrzenie tego e, filmu. No i do zobaczenia następnym razem. Bye bye.